Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie kupić kryptowaluty. No generalnie dla niektórych rynek kryptowalut jest dość obszerny, no i nie każdy wie, od czego zacząć. Generalnie tych stron jest bardzo dużo. No i dużo osób zastanawia się, jak można, no nie wiem, zainwestować swoje pierwsze pieniądze w kryptowaluty. E, oczywiście dla niektórych to jest nadal taki temat rzeka, dlatego też postaram się w tym filmie tak krok po kroku Wam pokazać, jak można założyć takie darmowe konto oraz w jaki sposób oczywiście możecie dokonać takiej wpłaty, jak możecie kupić, no i spieniężyć te kryptowaluty. A więc tak, początkowo oczywiście wchodzicie na link do strony, którą macie w opisie tego filmu. Eee, Po wejściu w tą stronę oczywiście pojawi Wam się ta strona, którą widzicie u mnie na ekranie z tymi wszystkimi przyciskami, trzema, które widać. Generalnie jeśli chodzi o stronę, no to ma naprawdę spory staż, jest w pełni wypłacalna. Jest to jedna z takich bardziej znanych stron, jeśli chodzi o nie tylko o Polskę, ale też taki zasięg globalny. Reklamują dużo takich znanych też między innymi postaci. Eee, czym się charakteryzuje ta stronka i dlaczego warto z niej skorzystać? Na pewno dlatego, że tutaj zerowa prowizja do stu tysięcy euro miesięcznie obrotu, czyli generalnie kupując za pośrednictwem tej strony do stu tysięcy miesięcznie obrotu, nie ponosimy przy tym żadnej prowizji. Także generalnie bardzo fajna sprawa, czy na początek, czy na takie potem późniejsze nawet już, gdy się rozkręcicie na jakieś większe wymiany handlowe, to też jak najbardziej w porządku. Ehm, Dobra, wracając do samej stronki, oczywiście e, wybieracie tutaj w tym przypadku opcję, która Was interesuje. Strona dzięki temu też e, no, pokaże Wam, jakie ma zalety, także jeśli chcielibyście skorzystać powiedzmy z kupowania kryptowalut, bitcoinów i tak dalej, etherium, no to oczywiście wybieracie tą opcję. No tutaj macie też takie wypunktowane walory samej strony. Oczywiście jak zarejestrujecie konto, to będziecie mogli na, tej, na tym koncie jednocześnie właśnie kupować bitcoiny i między innymi też zajmować się akcjami i tak dalej, więc wszystko jest tutaj fajnie połączone. Jak widzicie, mamy tutaj no, między innymi takie mm, informacje krótkie, jeśli chodzi o same kryptowaluty, także łatwa rejestracja, że możecie handlować siedem dni w tygodniu i tak dalej, i tak dalej, poziom dźwigni w porządku. Załóżmy, że chcemy te konto oczywiście otworzyć, czyli wybieramy opcję otwórz konto, no i teraz, moi drodzy, musimy otworzyć, a właściwie otworzyć rachunek inwestycyjny. No i tutaj podajemy nasz adres e-mail, na który chcielibyśmy oczywiście takie konto zarejestrować. Następnie wybieramy opcję wyrażam zgodę na otrzymywanie informacji o charakterze marketingowym i oświadczam, że zostałem poinformowany, że moje dane będą przetwarzane w celu wykonywanych umów lub podjęcia i tak dalej. No, czyli gdy to wszystko uzupełnimy, to klikamy dalej. Następnie, moi drodzy, będziemy mogli utworzyć hasło, także wybieramy nasze hasło i też klikamy dalej. No i w tym momencie musimy podać nasze imię, drugie imię, nazwisko, numer telefonu, datę urodzenia, kraj pochodzenia, obywatelstwo oczywiście, w tym przypadku jak najbardziej. Następnie, moi drodzy, mamy oświadczenie. No i tutaj jeśli nie jesteśmy podatnikiem U S A, no to zaznaczamy. Jeśli posiadamy rezydencję podatkową w Polsce, to też zaznaczamy.
E, I wtedy musimy podać nasz PESEL. No i natomiast jeśli posiadamy rezydencję podatkową w innych krajach, nie dotyczy U S A, to też zaznaczamy. Jeśli jest to tylko Polska, no to tylko Polska. Ja w tym przypadku mieszkam w Polsce, podatki też opłacam w Polsce, nie prowadzę żadnych działalności za granicą, więc w tym przypadku tylko te dwie opcje. Tutaj podajemy jeszcze nasz PESEL. No i tutaj będziemy jeszcze mieli tak, zapytanie o beneficjenta, rzeczywistego klienta, jeżeli jestem właścicielem środków lub nie jestem właścicielem środków. Generalnie, no, jeśli byście, no nie wiem, operowali czy, czyim, czyimiś środkami na tym koncie, no to oczywiście taką opcję zaznaczacie, że nie jesteście właścicielem środków przeznaczonych do inwestowania, a jeśli jesteście, no to wybieracie to, że jesteście, nie? Także jeśli to jest wasza kasa, wasze fundusze, wasze pieniądze, no to wybieracie to i klikacie dalej. Następnie, moi drodzy, wybieramy kod pocztowy i gdy wpiszecie kod pocztowy, rozwinie Wam się cała lista z adresem zamieszkania. Także na spokojnie możecie wybrać miejscowość, w której mieszkacie. Oczywiście wpisać ulicę, numer domu, kod pocztowy, ponownie miasto, gminę, powiat, województwo, no i urząd skarbowy do rozliczenia. Następnie, moi drodzy, wybieramy walutę oraz preferowany język i też klikamy dalej. Następnie strona sprawdzi naszą wiedzę na temat ryzyka, jakie wiąże się z zakładaniem takiego konta. Oczywiście, czy jesteśmy świadomi tego, że kurs akcji, czy powiedzmy kryptowaluty, który kupujemy, może z czasem spaść, czy jesteśmy przygotowani na takie ryzyko, na takie wahania oczywiście kursów. Także tutaj oczywiście musimy odpowiedzieć na parę pytań. Jeśli oczywiście odpowiemy na wszystkie pytania, znaczy chyba nawet nie wszystkie, ale jeśli odpowiemy w większości zgodnie na te pytania, no to po prostu być może zostaniemy zatwierdzeni. Jeśli jednak tutaj na takie pytania będziemy odpowiadali nieprawidłowo, no to takie konto no niestety nie będzie mogło być założone. Także oczywiście ja też postaram się taki formularz tutaj rozwiązać, natomiast wysugerujcie się swoim poziomem wiedzy, swoim doświadczeniem, żeby to nie było w żaden sposób przekłamane, no tak powinno być najlepiej. Czyli jak długo inwestuję w instrumenty pochodne C F D, no to powiedzmy dam sobie tutaj od jeden do pięciu, tutaj jak długo inwestuję w instrumenty finansowe na rynku zorganizowanym, takim jak akcje, też dam jeden do pięciu, ile transakcji dokonaliśmy na rynku instrumentów pochodnych, takich jak kontrakty, no zdecydowanie u mnie było powyżej piętnastu, ile transakcji dokonaliśmy na instrumentach na rynku zorganizowanym, takich jak akcje w ciągu ostatniego roku, też powyżej piętnastu, jaką sumę środków własnych zainwestowałem w instrumenty pochodne, takie jak kontrakty na różnice i tak dalej w ciągu ostatniego roku. No powiedzmy, to będzie raczej coś w takim przedziale, ok.
No i tutaj jaką sumę środków własnych zainwestowałem na rynku zorganizowanym, takie akcje w ciągu, no to też powiedzmy dam podobnie. Następnie, moi drodzy, wybieramy poziom wykształcenia, wykonywany zawód, główne źródło dochodu oraz musimy tutaj poświadczyć, że gdzieś tam rozumiemy o tym, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem. No i jeśli nie możemy zaakceptować takiego ryzyka, to oczywiście nie możemy założyć takiego konta, także ja akceptuję gdzieś tam ryzyko, że wiadomo, może być tak, że jak powiedzmy kupię czy jakieś akcje, czy powiedzmy zainwestujemy jednak pieniądze w tą kryptowalutę, no i ten kurs będzie jednak, no, no nie powiedzmy, no, no nie do końca szedł po naszej myśli, no to gdzieś tam oczywiście możemy być stratni. Także też pamiętajcie oczywiście, że zakładając takie konto zawsze musicie brać pod uwagę, że ten kurs oczywiście może się wahać. Tak, wybieram, że akceptuję. No i tutaj, moi drodzy, wybieramy nasze cele inwestycyjne, czyli na co chcielibyśmy, na czym chcielibyśmy się skupić, czyli aktywne inwestowanie, dywersyfikacja portfela lub bezpieczne inwestowanie bez ponoszenia żadnego ryzyka. No powiedzmy coś takiego dam. No i wybieramy roczny dochód netto, roczną wartość planowanej inwestycji i klikamy dalej. Następnie, moi drodzy, w kolejnym etapie musimy wybrać wykształcenie, wykonywany zawód, główne bieżące źródło dochodów i posiadanych oszczędności. No i tutaj musimy jeszcze, moi drodzy, oczywiście oprócz tego wszystkiego wybrać, czy rozumiemy o, o tym, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Jeżeli nie możesz zaakceptować żadnego ryzyka, handel na kontraktach może być dla Ciebie nieodpowiedni. No i tutaj musimy wybrać oczywiście, jaki poziom ryzyka akceptujemy. Także mamy taki suwak i tam oczywiście możemy wybrać ten poziom ryzyka, który akceptujemy. I mamy tak, mamy tutaj, moi drodzy, parę opcji. Jest akceptuję wysokie ryzyko straty części środków lub całości zainwestowanych środków, akceptuję umiarkowane ryzyko lub nie akceptuję żadnego ryzyka. Domyślam się, że gdy weźmiecie opcję nie akceptuję żadnego ryzyka, to tak jak Was strona poinformowała, takie konto nie będzie wtedy dla Was, także generalnie tutaj też no, musicie się z tym liczyć, że jak zakładacie takie konto, to że no, gdzieś tam bierzecie pod uwagę takie ryzyko, tak jak Wam też oczywiście prędzej mówiłem. Następnie musimy brać kontrakty na różnicę jako instrumenty wysokiego ryzyka, mogą nie spełniać celu. E, także odpowiadamy tutaj na pytanie, moi drodzy, oczywiście. E, no i tutaj wybieramy jeszcze roczny dochód netto oraz roczną wartość planowanej inwestycji. Gdy to wszystko zrobimy, to oczywiście klikamy dalej. No i tutaj, moi drodzy, musimy poakceptować parę rzeczy. Na początku zgoda na zawieranie umów drogą elektroniczną, umowa ramowa świadczenia usług maklerskich, też to zaznaczamy w tym przypadku. Na, następnie, moi drodzy, jak oczywiście wybierzemy tą drugą opcję, to też mamy opcję trzecią, czyli deklaracja ryzyka i to też akceptujemy. Poniżej jeszcze obok mamy deklarację dotyczącą zajmowania eksponowanych stanowisk politycznych. Także jeśli zajmujemy takie stanowisko polityczne, to musimy taką opcję tutaj zaznaczyć. Jeśli takiego stanowiska politycznego nie zajmujemy, to wybieramy opcję nie jestem obecnie i w ciągu ostatniego roku nie byłem osobą zajmującą eksponowane stanowisko polityczne, ani członkiem rodziny takiej osoby. Następnie deklaracja dotycząca formy otrzymywania niektórych informacji, czy wolimy w stronie, we formie elektronicznej, czyli darmowej, czy ewentualnie papierowej, płatnej, no ja wolę elektroniczną. No i tylko tutaj jeszcze oświadczenie jedno i na koniec oferta zawarcia umowy abonenckiej, dostęp do polskich akcji za darmo. Także możemy włączyć możliwość posiadania polskich akcji, akcji na stronie. Domyślnie one są wyłączone, natomiast ja Wam potem też pokażę, jak możecie takie akcje włączyć. No i moi drodzy, mamy komunikat, że dziękujemy za rejestrację, Twoje konto zostało utworzone. Także widzicie, mamy swoje własne konto na rachunku maklerskim. No i jak widzicie, aktualnie po przejściu nadal na stronę mamy komunikat, że nasze konto jest nieaktywne i musimy je aktywować. No i teraz, moi drodzy, jest pewien sposób na zweryfikowanie naszego konta. W tym przypadku pierwszy to wideoweryfikacja. No i tutaj mamy za możliwość no, stworzenia wideorozmowy z pracownikiem z obsługi, który nas zweryfikuje, dzięki czemu będziemy mogli takie konto założyć. Albo druga opcja, w razie czego jest to wgranie dokumentów z dysku z komputera, czyli dokument tożsamości, paszport, dowód osobisty lub karta pobytu, no i potwierdzenie adresu typu prawo jazdy, rachunek za media i tak dalej, i tak dalej. Także generalnie, moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Jeśli chcecie rozmawiać z obsługą klienta, to wybieracie opcję numer jeden. Jeśli wolicie po prostu wgrać same dokumenty, no to wybieracie opcję prześlij dokumenty. No i moi drodzy, mamy tutaj dwie opcje. Pierwsza, ewentualnie zrób to za pomocą smartfona, czyli możemy podać nasz numer telefonu, wybrać opcję wyślij S M S z linkiem. No i gdy przyślemy takie, gdy wybierzemy tą opcję, wyślemy ten S M S z linkiem, otrzymamy specjalny link do tej weryfikacji ponownie za pomocą wideo rozmowy. Natomiast druga opcja to oczywiście jest ta weryfikacja za pomocą dokumentów, które możemy sami podesłać. No i tutaj, gdy najdziemy na tą opcję, to mamy wybierz typ dokumentu i mamy dowód osobisty, paszport lub karta pobytu. No i tutaj w takim razie wysyłamy zdjęcie przodu dokumentu, zdjęcie tyłu dokumentu. No wiecie, możecie takie zdjęcie ewentualnie sobie zrobić telefonem, przesłać na komputer, no i potem na spokojnie je zuploadować, czyli przód dowodu i tył dowodu oczywiście. No i gdy to prześlemy, oczywiście to klikamy dalej. No i następnie, moi drodzy, mamy ponowną stronę, tym razem musimy zweryfikować nasz adres, adres zamieszkania, pobytu. No i tutaj, moi drodzy, mamy troszeczkę większe pole manewru, ponieważ mamy rachunek za internet, za telefon i tak dalej, i tak dalej. Te dane muszą zgadzać się oczywiście z naszym dokumentem tożsamości. Także wybieramy nasze dane, które chcemy zaznaczyć, wybieramy prześlij i uploadujemy takie zdjęcie. Następnie, gdy to klikniemy, to wybieramy opcję dalej. No i tutaj mamy dziękujemy za przesłanie dokumentów, trwa weryfikacja Twoich dokumentów, o wynikach weryfikacji poinformujemy Cię wiadomością mailową. Także generalnie to tyle. Także moi drodzy, jak widzicie, ten proces rejestracji nie jest jakoś mega przerażający. No może trzeba było parę tych rzeczy uzupełnić, natomiast teraz oczywiście czekacie na tą weryfikację. Ja natomiast oczywiście pokażę Wam w taki sposób, w jaki sposób oczywiście możecie dokonać takiego zlecenia na zakupienie dalej tych kryptowalut czy, czy akcji.
No ale dobra, moi drodzy, jak po wejściu na samą stronę możemy dokonać zakupu kryptowalut czy ewentualnie akcji? Po lewej stronie mamy interfejs, który dzieli się na różnego rodzaju zakładki. Jeśli chodzi o zakładkę odpowiedzialną za kryptowaluty, jest to e, ta zakładka, w którą oczywiście tutaj aktualnie wszedłem. Tutaj mamy dostępnego rodzaju, e, dostępne różnego rodzaju właśnie kryptowaluty, które mogłyby nas interesować. E, oczywiście oprócz tego mamy również inne zakładki. Jeśli nas interesują akcje, to mamy tutaj taką zakładkę. Są akcje odpowiedzialne za Polskę, Norwegię i tak dalej. Aktualnie wszystkie są na szaro z tego względu, że oczywiście giełda o siedemnastej jest wyłączana, a właściwie z, o szesnastej pięćdziesiąt chyba już te zlecenia są wyłączane e, dokładnie. Natomiast jeśli chodzi o kryptowaluty, to, to są oczywiście całodobowe, więc widzicie tutaj kolory nawet e, przemieniają się cały czas. E, no w porządku. Generalnie jeśli chcemy dokonać zakupu jakiejś konkretnej kryptowaluty, to wyszukujemy jej za pomocą opcji szukaj albo wybieramy ją z e, tego paska, który tutaj mamy. Tak samo sytuacja wygląda w przypadku akcji. Sam zakup jest identyczny, więc tutaj nie ma większej różnicy. No i dobra, powiedzmy, że interesuje nas zakup Doge, Dogecoinów. E, Także chcielibyśmy dokupić te słynne, słynne pieski. No to ok, klikamy powiedzmy na ten wykres, na tą kryptowalutę, którą tu widzimy. No i tutaj mamy możliwość sprzedaży, widzimy aktualną cenę, za którą możemy sprzedać, aktualną cenę, za którą możemy kupić. Możemy wybrać ilość jednostek lub jeszcze oprócz tego mamy parę innych opcji, z czego to ważniejsza to otworzyć wykres tutaj tego kursu. No i tutaj widzimy, w jaki sposób oczywiście cena tego kursu wynosiła, czy tam dzisiaj, czy wczoraj. Za pomocą scrolla w myszce możemy sobie ten wykres odsuwać, oddalać. Możemy zmienić czas tego wykresu, żeby był nie w minutach, tylko powiedzmy w godzinach. No i tutaj już widzimy mniej więcej w takim zakresie. Możemy też ustawić, żeby to były dni po prostu, żeby to ewentualnie były, nie wiem, tygodnie i tak dalej. I widzimy ten cały pik, kiedy to Elon Musk no, zapowiedział, że weźmie tą kryptowalutę na, na Marsa, więc widać ten piękny pik, jak ta kryptowaluta wtedy strasznie wystrzeliła. No ale w porządku, wróćmy sobie do tych minut, widzimy, jak to wygląda, ok. No i w porządku, załóżmy, że chcemy dokonać tego zakupu, w tym przypadku ustalamy, ile sztuk tej kryptowaluty chcielibyśmy kupić, czyli powiedzmy, jeśli mnie interesuje powiedzmy około, nie wiem, dziesięć tysięcy sztuk, no to oczywiście cena nam się skaluje, jest wartość kontraktu, czyli dziesięć tysięcy sztuk, widzimy aktualnie, jaka to jest kwota depozytu zabezpieczającego. To wszystko skaluje się według ceny aktualnej kursu na złotówki, także to co chwilę będzie się Wam zmieniało, jeśli chodzi o takie informacje. I tutaj możemy oczywiście dokonać albo zakupu po aktualnej cenie tego kursu, które widzicie po prawej stronie, albo ustawić zlecenie oczekujące i tutaj powiedzmy obniżyć sobie cenę tak znacząco, Tym samym po prostu czekając, aż kurs spadnie do tej ceny, żeby po prostu dokonać zakupu wtedy już powiedzmy taniej oczywiście. Czyli możemy sobie tę cenę zmniejszać. No i widzicie, ten depozyt zabezpieczający nam będzie też się również skalował. Gdy ustalimy, ile tych sztuk chcemy kupić i ustalimy tą cenę, to klikamy Buy Limit. No i oczywiście tutaj mamy tylko potwierdzenie. Natomiast oczywiście jeśli mamy chęć wpłacić fundusze, żebyśmy mieli czymkolwiek tutaj e, mieli możliwość obracać, to oczywiście wybieramy opcję wpłata, wypłata. Także klikamy tą opcję i jeśli chcemy dokonać wpłaty na nasze konto, to wybieramy opcję wpłaty. Tutaj mamy oczywiście za pomocą karty Visa, jest też karta Mastercard. Widzimy też opłatę, ile będzie wynosiła w przypadku takiej transakcji, ale też mamy transakcje, które są w tym przypadku bez prowizji, czyli na przykład Blik bez opłat, PayPal tak samo bez opłat. Jest też PayU, dość popularny, czyli za pomocą przelewu bankowego. Możemy oczywiście, no mnie teraz wlogowało, ale zalogować się, wybrać bank, za pośrednictwem którego chcielibyśmy dokonać takiej transakcji, no i tak dalej. Wiecie, no PayU ma tak samo, ten system, ten sam system jest na przykład, na przykład na Allegro, więc też pewnie skojarzycie. No ale jeśli chodzi o te wpłaty bez prowizji, to Blik, większość banków aktualnie już posiada Blika, jeśli nie posiadacie, to warto się w niego zaopatrzyć, bo w przypadku większości transakcji można za pomocą Blika właśnie dokonywać takich transakcji bez opłat. No i to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o te materiały. Link do strony macie oczywiście w opisie tego filmu, do samej rejestracji. No i co mogę Wam powiedzieć, gdybyście mieli jakieś pytania, to piszcie śmiało, macie w opisie również kontakt do mnie, mojego maila, więc gdybyście mieli jakieś pytania, śmiało się zgłaszajcie. Postaram się oczywiście w miarę możliwości odpowiedzieć na Wasze pytania. No ja się żegnam z Wami, życzę Wam miłego dnia, no i w razie czego zapraszam do kolejnych poradników z tej strony. Trzymajcie się, cześć!